Dzień dobry, witam wszystkich w nowym miesiącu. Mamy pierwszy dzień października, godzina 12 wybiła. Samo południe zaczynamy. Dajcie szybciutko znać na czacie, czy widać, czy dobrze słychać. Proszę pamiętać, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są też rekomendacje inwestycyjne w rozumieniu prawa. Jest to moja prywatna opinia na temat sytuacji aktualnej na rynkach finansowych, na walutach, na indeksach, na złocie, a także na bitcoinie. Proszę pamiętać, że inwestowanie wiąże się z dużym ryzykiem, także bardzo proszę być tego świadomym. Pomalutku, moi drodzy, przechodzimy do wykresów. Zaczynamy tradycyjnie od bitcoina. Tutaj wystrzał na bitcoinie, no nieprzypadkowy, bo dochodzimy, proszę zobaczyć, dochodzimy, testujemy, chciałby się powiedzieć, zewnętrzne mierzenie. Zewnętrzne mierzenie, na którym już został z poprzedniej świecy knot. To mnie zastanawia. Ta świeca, która się zamknęła dzisiaj do południa na 161, tutaj lekkie zbicie nastąpiło, okolice 116 250. A zobaczmy 4-godzinówkę, bo możliwe, że tutaj idziemy na ten układ. Ja mówiłem o tym układzie harmonicznym. Nie sądziłem, że on się tak szybko wypełni, ale jest. Faktycznie poziom taki docelowy na dzisiaj, no na pewno technicznie bardzo ważny, czyli układ harmoniczny jest troszkę wyżej. Mowa o tym 886, natomiast sam układ harmoniczny w ten sposób wygląda, prawda? W zeszłym tygodniu mówiliśmy o tym 61, ta reakcja nam posłużyła do tego punktu B pomocniczego, ale punkt D decyzyjny, wiemy, w układach harmonicznych jest najważniejszy. To są te poziomy 116 800, 900, nawet te rejony, czyli tutaj to 161 po drodze, no może być oczywiście jakaś próba jeszcze przetestowania tego poziomu, natomiast zakończenie układ harmoniczny jest oczywiście ważniejszy z kilku powodów. Po pierwsze wyższa rama czasowa, większy interwał, zgodnie z tą zasadą większy interwał, większa siła sygnału, no i tutaj mamy 4-godzinówkę, czyli interwał wysoki, punkt D 88, precyzja na poziomie 116 900, więc ten poziom wydaje mi się do zaksięgowania, jak i cała formacja harmoniczna do zrealizowania na dzisiaj, także czekamy. Patrząc na indeksy, zobaczmy, Tutaj bardzo ładnie się sytuacja rozwija. W kontekście dalszych spadków, takie jest moje zdanie, bo tutaj ta reakcja na 50 oczywiście nieprzypadkowa, bo na dywergencję jeszcze widzimy wolumenowej, natomiast pod co będę tutaj zwracał, czy na co będę zwracał uwagę, tak, ewentualnie pod co będę grał, to ten motyw. Motyw tego, że cena, czyli wykorzystanie tej statystyki i powtarzalności, że cena się porusza pomiędzy poziomami. Pomiędzy poziomami FIBO, pomiędzy 50, ta reakcja już była, 61 jeszcze tego nie ma, dlatego uważam, że poziom ciekawy, technicznie no mocne wsparcie na S&P 6614. No i właśnie wykorzystanie tej statystyki, czyli tutaj podbicia chwilowego, bo ono się może za chwilę zakończyć i ponowny test na 61,8. Więc tutaj pamiętajmy, że takim lokalnym oporem na pewno rzucającym się w oczy, no ten ZZB, tutaj zaznaczam też kolorem czerwonym. Odczytajmy poziom, to będzie bardzo blisko też POFA, bo oczywiście należy pomierzyć cały ten ruch spadkowy tej ostatniej fali. No widzimy 50, 61, te okolice 6662, 65, prawda? No tutaj ta strefa między tymi mierzeniami FIBO, no i ewentualne zrzucenie pod 61,8, które jest niżej. Patrząc na Nasdaqu, sytuacja bardzo podobna, więc uważam, że nawet bym powiedział troszkę bardziej techniczna i czytelna w kontekście geometrii 1 do 1, dlatego że to, co idzie, może być podbiciem typowym na one-to-one. Dokładamy POFA 61, zobaczcie, stoi, no stoi 24 583, dosyć ważny opór, no i zakończenie tego drugiego one-to-one'a niebieskiego wypada idealnie na poziomie FIBO, co jest dla mnie akurat bardzo ważne, bo z tego miejsca po prostu wypełnimy one-to-one'a, a one-to-one jest korektą i możliwy kolejny impuls spadkowy, więc tutaj to, co się dzieje na indeksach w dniu dzisiejszym, uważam za chwilowe podbicie, no i sesja amerykańska będzie kluczowa w momencie, jak się otworzy. No technicznie widzimy, że ten kolejny impuls może, impuls spadkowy, może się budować. Podobnie na Dow Jonesie, zobaczmy, bo tutaj bardzo ładnie reagujemy, ale właśnie, dlaczego to 61 może, czy odbicie od 61 może być chwilowe? No dlatego, że może być to druga część układu, a ta druga część układu, czyli od punktu B, od tego 61, B, C i D jest po prostu technicznie ważniejsza. Mamy 786, mamy poziom 45 931 punktów na Dow Jonesie i tam mamy punkt D i cały układ harmoniczny tak właśnie wygląda. Więc tutaj pamiętajmy, że dzisiejsza sesja amerykańska może dalsze spadki, tak jak w dniu wczorajszym, po prostu kontynuować. Technicznie na DAX-ie zobaczmy, gdzie jesteśmy na tych oporach, bo ostatnio to zaznaczałem, informowałem, że tutaj te mierzenia zewnętrzne, przypomnijmy sobie sytuację, gdzie 161, a troszeczkę wyżej tej konsolidacji, o której mówiłem, że to wybicie w końcu nastąpi, no i następuje, prawda? Czyli wybijamy ten opór 23 868, czyli ten szczyt z 5, z 10, z 15 września. Zobaczcie, te górne cienie zostały jeszcze przetestowane 29 i w dniu dzisiejszym wybijamy. Wychodzimy górą, no pierwszy przystanek na FIBO, zgodnie z definicją, no i tą powtarzalnością, że cena porusza się od poziomu do poziomu, a tym poziomem najbliższym jest właśnie duże mierzenie, zewnętrzne mierzenie, duże FI, 24 027 punktów. Uważałbym, na pewno bym uważał, chociaż tutaj wolumen jest naprawdę solidny. Patrząc na H1, zobaczmy, czy mamy jakieś wzmocnienie. Wydaje mi się, że tam blisko będzie kolejne mierzenie POC, czyli mierzenie zewnętrzne, pomiar ostatniej korekty zgodnie z definicją mamy. Zobaczcie proszę, są dwa zewnętrzne, 161 i to 161 pokazane wcześniej, więc ciekawa sesja się zapowiada. Pytacie, kiedy live? No właśnie, dzisiaj na sesji amerykańskiej, moi drodzy, nie bez powodu wybrałem dzisiejszą naukę inwestowania online na żywo od 16, dlatego że uważam, że te setupy, o których mówiłem na Nasdaqu, na S&P czy na Dow Jonesie, czy nawet na DAX-ie, na indeksach będą właśnie rozgrywane na sesji amerykańskiej i dzisiaj za pomocą nowych narzędzi, tych najnowocześniejszych systemów, które pokazywałem w tym tygodniu i w zeszłym, będę chciał Wam pokazać, jak to wykorzystać na żywo. Dajcie znać, czy się zapisaliście. Nauka inwestowania online, live trading dzisiaj o godzinie 16. Link macie na czacie. Dajcie znać, czy doszło zaproszenie. Są bardzo ważne spotkania, bo tam pokazuję wszystko na żywo, łącznie z wynikami, łącznie z prezentacją skuteczności, łącznie z tłumaczeniem motywów wejścia, wyjścia, zarządzania pozycji, kontroli ryzyka. To wszystko jest pokazywane na naszych spotkaniach na żywo. Ta nauka po prostu jest najlepsza i co ważne, najszybsza dla Was. Także dajcie znać, czy doszło zaproszenie, a ja przechodzę już dalej do złota. Zobaczmy, o, zapisaliście się, widzę, są potwierdzenia, bardzo dziękuję za informacje na czacie. Zobaczmy złoto dalej. No, te wolumeny widzę, że cały czas mocne, prawda? Zielono, popytowo, ale gdzieś ten wolumen zaczyna może nie to, że spadać, ale wyhamowywać. Proszę zobaczyć, że tutaj ta tendencja, ona się utrzymuje, prawda? No, co oczywiście jest wysoka, ale nie możemy mówić, że jest rosnąca, no bo widzimy, że jest nawet delikatnie malejąca. No tutaj mierzenia zewnętrzne oczywiście, na siłę pamiętajcie, nie odwracamy, nie łapiemy szczytu, natomiast zauważamy pewne zależności. I tutaj wchodzę w szczegóły precyzyjnie. Muszę Wam to pokazać, wytłumaczyć, bo zależności oparte są na mierzeniach FIBO. O co chodzi? Jeżeli cena dochodzi do 106, do 127, bo to jest mierzenie pierwsze po drodze, to bardzo często reaguje, ale chwilowo, tak? Po to, żeby zrzucić na przykład do ZZB, czyli do tego szczytu, przetestować ten szczyt z 30 września i zaatakować 161. No i to jest jeden z pomysłów 3919 dzisiaj na rozegranie Ameryki. W dwie strony. Zobaczcie, jeżeli będzie przetestowanie tego ZZB, to wsparcie łapiemy na 3872. Ciekawy tutaj taki lokalny one-to-one, odbicie ZZB i ewentualne wykorzystanie znowu zależności i tego, jak cena się porusza między poziomami Fibonacciego. Więc ten 127,2 jest poziomem poziomem pomocniczym. Pomocniczym, ale technicznie bardzo ważnym, więc to jest jeden z pomysłów na dzisiaj. Na silver te lokalne układy, też mamy tu jakieś mierzenia zewnętrzne, zaraz zobaczymy technicznie, jak to wygląda. Tak, jest motyw związany z zygzakiem, więc tu mi się eliotowsko to podoba i układa. Fala A, B i C, proszę zobaczyć, 61 przychodzi z pomocą, poziomy FIBO są, o właśnie, idealnie jest to pokazane, zobaczcie, dolny cień na 50 i znowu ta statystyka, zobaczcie, jak często ta powtarzalność się pojawia, czyli odbicie od 50, ale dojście do 61 docelowo. No i ten poziom jest oczywiście aktualny, 46, 47, czyli możliwe wypełnienie fali A, odbicie od 50, fala B nie wybija szczytu, to jest bardzo ważne, i fala C na kolejnym poziomie FIBO, a to wsparcie na srebrze 46, 46. Łatwy do zapamiętania, 2 razy 46 i tam ten poziom się znajduje. Zobaczmy, moi drodzy, tutaj na ropie, bo tutaj mówiłem, że te pułapki będą. Pamiętacie, wczorajszy live pokazywałem, informowałem, że to nadbicie z 8,8 może być wyciągane. Nie sądziłem, słuchajcie, bo właśnie to jest ten poziom, który jest teraz testowany. Nie sądziłem, że będzie aż tak głęboko. Tutaj podejrzewałem, że to 8,8 zostanie zahaczone, ale rynek nawet zaatakował ten poziom 100. No ciekawy, bardzo ciekawy, trudna pułapka. Już mówię, z czego to wynika. Wynika oczywiście, nie są przypadkowe miejsca na wykresie, to nie jest tak, że rynek tam księguje i jak chce, tylko to jest matematycznie, proszę zobaczyć, wszystko bardzo precyzyjne. XAB to jest układ harmoniczny, z którego w tym momencie odwracamy i ten dolny cień właśnie z tego wynika, to jest formacja motyla. Typowy układ bullish butterfly, czyli wzrostowy układ butterfly, odbicie z punktu D 127. No ciekawe wsparcie. Uważam, że może być jeszcze próba zrzucenia, są okolice 61,93 na zasadzie chociażby testu, więc jak najbardziej ropę będę obserwował, ale ten układ harmoniczny, wydaje mi się, że ruch spadkowy czy cały impuls spadkowy na ropie może wybronić, może odwrócić. Gaz ziemny, zobaczmy nadgaz. Tutaj zewnętrzne mierzenia pokazywane i chyba zaatakowane, tak, 161, ciekawie, bardzo ciekawie się zapowiada sesja popołudniowa dzisiaj, także dobrze, moi drodzy, że robimy live'a. Rozegramy może nie tylko indeksy, ale waluty, może surowce, towary, proszę zobaczyć, 161 na gazie ziemnym do obserwacji, 3,57, no poziom potężny, poziom na pewno obowiązkowy, chciałby się powiedzieć, do obserwacji. Zobaczmy rynek KK, co my tutaj mamy, D1, tak, te mierzenia zewnętrzne, co tutaj się dzieje? Jeszcze było jedno zrzucenie, proszę zobaczyć, 160, no rynek tutaj strasznie testuje po raz kolejny, proszę zobaczyć, tu był pierwszy test, w dniu wczorajszym mówiłem, dzisiaj na zasadzie retestu, zobaczcie, jak często rynek testuje ponownie, nie? Poziomy FIBO. Znowu ten 161, czyli w dniu wczorajszym, w dniu dzisiejszym zaatakowany i wybroniony. Czyli zobaczcie, rynek widzi ten poziom 7,122. No i bardzo ładna świeca z H4 się buduje, potencjalne objęcie hossy, czyli świeca zielona swoim korpusem, zielona popytowa, wzrostowa, swoim korpusem zakrywa, czyli w pewien sposób neguje tę świecę poprzednią. To jest bardzo ważny sygnał, bo formacje świecowe na poziomach FIBO, tak jak tutaj na 161, naprawdę wzmacniają technicznie dany poziom, więc to jest jeden z takich, no można powiedzieć, moich ulubionych setupów. Na zakończenie waluty. Zobaczmy dolara. Na dolarze widzę ten dołek jest uklepywany, to 61, cały czas walka trwa, zobaczcie, był pierwszy, drugie zrzucenie. Zastanawiam się, czy tutaj nie będzie jeszcze jednego zejścia w harmonię, jednej pułapki, jednej jeszcze fali spadkowej, może nawet w te rejony 3,6150, to są te okolice, poziom FIBO, punkt D, układ harmoniczny, może taki lokalny harmonik na dolarze. No w tym momencie walczymy 61. Dolar generalnie bardzo lubi 61, czy to jest dolar do złotego, czy euro dolar, czy funt dolar, więc widzimy, że tutaj cały czas walka na poziomie FIBO trwa. A zobaczmy Etka. Na eurodolarze spadamy i wydaje mi się, że będziemy odwracać, bo zobaczcie, że tutaj rynek co prawda nie zaatakował 161, ale mamy 127, taki dosyć, no tu zaatakował. No ciekawa strefa, proszę zobaczyć, potężne poziomy, nie 2, a 3, 161, to 161 na wyżej i 127, w tym momencie rynek zaczyna odbijać, tak się zastanawiam, czy nie dojedziemy do 50, bo bardzo lubimy, znaczy rynek te statystycznie bardzo lubi takie momenty, jeżeli są wzmocnione. Widzę to wsparcie, zobaczcie, na wspomnianym 50, na 50 na połowie mierzenia tego impulsu mamy testowany poziom kilkukrotnie, 29, 30, tu dolny cień zrzucenie również na sesji amerykańskiej i mamy wzmocnienie poziomem FIBO, solidne wsparcie, technicznie wsparcie solidne 1,1712. Wydaje mi się, że poziom bardzo realny i znowu na sesji amerykańskiej. Także dzisiaj się zapowiada ciekawie, nie tylko na indeksach, ale również na walutach. Zobaczcie, ile górnych cieni. Co oznaczają górne cienie? I to nie jeden, nie dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć górnych cieni na funcie do dolara. No, szereg tego typu układów na poziomie FIBO, przypominam. Proszę zobaczyć, gdzie to wszystko się znajduje. O, poziom widoczny, widoczny, 161, formacje świecowe, to o czym mówiłem przed chwilą. Jest to dodatkowe wzmocnienie, więc to odwrócenie, ten ruch spadkowy i na eurodolarze, i na funcie do dolara, tak jak tutaj pokazuję, jest prawdopodobny. Także dzisiaj wejście Stanów będzie bardzo, bardzo istotne. No i myślę, że bardzo ciekawa sesja przed nami. Także do usłyszenia, do zobaczenia o godzinie 16. Zaczynamy w dniu dzisiejszym, a link się znajduje na czacie, także proszę się zapisać. Spotkanie będzie zamknięte z uwagi na to, że prezentuję nowe rzeczy, które nie chciałbym, żeby publicznie były gdzieś tam pokazywane, dostępne, tylko i wyłącznie dla osób, które są poważnie zainteresowane tradingiem. Także spotkanie zamknięte wymaga zapisu i